Chociaż czosnek niedźwiedzi rośnie w niektórych miejscach bardzo obficie i wydawałoby się, że nic się nie stanie, jak zerwiemy troszkę, bo wygląda czasem, jakby go było można po prostu kosić. Ale takie zbieranie jest nielegalne, nawet jednego listka, gdyż można zapłacić grzywnę. Czosnek niedźwiedzi jest objęty częściową ochroną gatunkową. Oznacza, że możliwość zbierania tej rośliny jest ograniczona przepisami. A reguluje to artykuł 31 punkt 14 ustawy o ochronie przyrody i jak widzimy, taki delikwent podlega karze aresztu lub grzywny. O ochronie czosnku niedźwiedziego mówi rozporządzenie ministra środowiska z dnia 9 października 2014 roku w sprawie ochrony gatunkowej roślin. I czyli co to znaczy, że jest objęty częściową ochroną? W załączniku numer 2 tegoż rozporządzenia ministra są rośliny objęte ochroną częściową i tam właśnie jest ten czosnek niedźwiedzi. A w załączniku numer 3 są gatunki roślin objętych ochroną częściową, które mogą być pozyskiwane oraz opisane są tam sposoby ich pozyskiwania. I tam też jest czosnek niedźwiedzi i jest napisane, jak widzimy, że może być wyłącznie zbiór ręczny z licznych populacji, ale wyłącznie na obszarze województwa śląskiego, małopolskiego i podkarpackiego. W żadnych innych województwach nie. I trzeba zostawić nie mniej niż 75% populacji. I nie należy uszkadzać części podziemnych. Czy to znaczy, że są to jedyne wymogi, których trzeba przestrzegać, że w tych trzech województwach można sobie zbierać, byle nie niszczyć? Otóż nie. Jest jeszcze paragraf 8 punkt 2a wspomnianego rozporządzenia. I jest to napisane na samym początku tego rozporządzenia. I decyduje ten punkt, że aby prowadzić zbiór czosnku niedźwiedziego i innych gatunków wymienionych w załączniku 3, potrzebne jest zezwolenie Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska lub Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska na to pozyskiwanie. Czyli dziko rosnący czosnek niedźwiedzi można zbierać tylko w województwie śląskim, małopolskim i podkarpackim i wyłącznie mając odpowiednie zezwolenie. I po zezwolenie należy zwrócić się do właściwego miejscowo regionalnego dyrektora ochrony środowiska, czyli odpowiednio w Katowicach, w Krakowie lub Rzeszowie, w zależności gdzie zamierzamy zbierać czosnek. Uzyskanie odpowiedniego dokumentu nie jest oczywiście bezpłatne, podlega opłacie skarbowej. Zezwolenie w zakresie zbioru czosnku Niedźwiedziego wydawane jest na czas określony i wnioskodawca określa planowany termin oraz okres zbioru. Ale czy w związku z tym nie możemy spożywać ani posiadać czosnku niedźwiedziego? No nie, możemy go kupić z legalnego źródła, choć nie jest tani, ale czosnek niedźwiedzi możemy spokojnie uprawiać i zbierać w ogrodach własnych, a nawet w doniczkach. Z tym, że cebulki i nasiona, które posiadamy, nie mogą pochodzić z lasu, jednak można je legalnie kupić.